Siódmej.
No dobra, i wstajesz i co dalej? Jak wygląda twoja taka poranna rutyna? No i oczywiście twoja poranna pielęgnacja, bo tutaj myślę, że wszyscy jesteśmy e, zaciekawieni tym, jak to wygląda, że tak pięknie wyglądasz.
Wstaję najpierw, ponieważ budzą mnie dzieci. <laughs> Jeżeli dzieci dadzą mi ten czas, to zrobię, robię sobie wtedy poranną pielęgnację, ale to jest jak mycie zębów. Bo też często spotykam się z pewnymi opiniami, takimi jak okej, ty masz na to czas, bo oczywiście wyobrażenie jest takie, że Ania Lewandowska leży i w dalszym ciągu pachnie po tylu latach e, pracy w tylu firmach, ale okej, niech będzie. I tak nie jest. Moje dzieci są energiczne bardzo. Natomiast e, staram się traktować moją rutynę pielęgnacyjną jak mycie zębów, czyli szybko myję zęby i szybko nakładam kremy, czy też em, e, wykonuję podstawową pielęgnację. Podstawową pielęgnacją oczywiście musi być zawsze dwuetapowe mycie twarzy, e, nałożenie kremu z filtrem, nałożenie kremu nawilżającego, nawi- nałożenie kremu pod oczy i tak naprawdę to jest taki must have. W ciągu dnia e, często też nakładam dodatkowo e, nawilżenie twarzy. Jest mi to dane, że w ciągu dnia mogę się nie malować, bo mieszkam w Barcelonie, a tam jest właśnie taki vibe, że nie są potrzebne makijaże.